A przed nami kolejna walka w formule K1 Senior, kategoria wagowa 86 kg. Łukasz Ziółkowski, NoLIMIT Association i Kamil Studziński, Przasnysz Fight Club. Łukasz Ziółkowski na czerwono, Kamil Studziński na niebiesko. No już tutaj waga zawodników mówi sama za siebie. Widać to po budowie. Potężnie zbudowani. Jakby trochę lepiej fizycznie wygląda tutaj Łukasz Ziółkowski. Taka bardziej atletyczna jego budowa, ale nieco wyższy jego oponent Kamil Studziński z Przasnysz Fight Club. No i tutaj ładnie teraz w tej chwili Studziński skontrował tylnym sierpowym. Czas, poprawienie nagolennika, ochraniacza na goleń i stopę. Coś bardziej chyba skomplikowanego, bo narożnik musi to zrobić. Tak, trzeba odpiąć, trzeba przepiąć coś, poprawić. Także od tego jest narożnik. Sędzia oczywiście też może to zrobić, ale dłuższe sprawy to już załatwia narożnik. Ma na to czas, także wszystko już jest w porządku. O, piękny front kick Studzińskiego. O, próba tutaj przez moment kolana. Przypomnę, że w K1 oczywiście uderzenia kolanami jak najbardziej dozwolone i to pewnie będziemy widzieć na przestrzeni całego pojedynku.
No dużo, dużo tutaj się dzieje, ale też trochę takiego, można powiedzieć, chaosu. Te ciosy dosyć są takie obszerne, sygnalizowane. Także na razie tutaj bez jakichś super akcji zakończonych jakimiś takimi naprawdę bardzo mocnymi, czystymi trafieniami. Ale była to pierwsza runda, można powiedzieć, rozpoznawcza, w niezłym tempie. Także zobaczymy, co będzie działo się w rundzie numer 2. No jak Państwo zauważyli, może ci, którzy mniej się interesują sportami walki, oglądają naszą relację, taki szczegół, jeśli walki odbywają się w linach, czyli w ringu, jeden sekundant, czyli trener najczęściej jest w środku, drugi jest poza linami, asystent. Natomiast tutaj dzięki oktagonowi możemy zobaczyć dwóch sekundantów, asystenta i trenera w oktagonie. No jest to na pewno technicznie bardziej, no, że tak powiem, praktyczne. Zaczynamy numer 2. Runda pomiędzy Łukaszem Ziółkowskim na czerwono z No Limits Association i Kamilem Studzińskim Przasnysz Fight Club na niebiesko. Pierwsza runda była taka rozpoznawcza, nie było jakichś takich super udanych akcji zakończonych jakimiś czystymi trafieniami. Zobaczymy, dużo chaosu. No zobaczymy, co tu będzie w drugiej rundzie. W tej chwili walka o środek oktagonu. Próba latającego kolana, ale nieczysto. Znowu. No, z takim mocno sygnalizowanym kolanem to nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, bo można być mocno skontrowanemu na górę. Na razie sobie poradził z tym Ziółkowski. Także jedno kolano zablokował, drugie, można powiedzieć, też uniknął. Wznowienie walki.
Sędzia ucisza narożniki. Oczywiście często tak się dzieje, że trenerzy narożniki przeżywają bardzo występy swego zawodnika, stąd głośne podpowiedzi, jakieś okrzyki, no ale wiadomo, że są jakieś granice tego i na to sędzia zwrócił uwagę. Teraz z kolei znowu próbuje tym swoim kolanem, nie wiem co tu się dzieje, czy to mocna broń Studzińskiego, ale już te trzy próby niestety nie przyniosły skutku, ale będzie zapewne dalej on próbował. Być może za którymś było takie przygotowanie znowu, ale ładnie zastopował Ziółkowski front kickiem, także czujny jest. Teraz tutaj taki zwód próbował wykonać do kopnięcia Studziński. No dużo, dużo tutaj pomysłów ze strony Studzińskiego, ale żeby jakiś efekt z tego był, to na razie tutaj nie widać. Także dobra, dobra obrona Ziółkowskiego. Ziółkowski czujny jest cały czas. Po dwóch rundach tutaj można powiedzieć, że w dwie strony można wskazać i naprawdę myślę, że trzecia runda będzie decydująca, decydowała o wyniku całego pojedynku. Natomiast jeśli chodzi o kluby, to No Limit i Przasnysz Fight Club. Są to kluby już z dużymi tradycjami i na pewno cała ta gala będzie obfitowała z zawodników tutaj z Mazowsza. Natomiast jeśli chodzi o inne kluby, to w dniu dzisiejszym już widzieliśmy klub i z Łomży, i z Olsztyna, także jest to dowód na to, że tutaj ta Kurpiowska Kuźnia Mistrzów stara się dobierać zawodników z różnych stron Polski, żeby jak największy zasięg objąć swoimi imprezami. To oczywiście jest na plus dla klubów, dla zdobywania doświadczenia zawodników, także bardzo ciekawie to się przedstawia również na dzisiejszej gali. Wracamy tutaj do oktagonu. Runda numer 3. Nic tu na razie nowego się nie dzieje. No teraz taka ucieczka z okręcaniem się Studzińskiego. Oczywiście sędzia to wychwytuje. Jest to kolejne ostrzeżenie. Tak samo jak w boksie, po okręcaniu się walka często zostaje zastopowana i następuje albo upomnienie, albo ostrzeżenie zawodnika.
No, fizyczność jest w tej walce, dosyć mocne uderzenia, próba backfistu. Po backfiście chyba będzie z tej strony, nie widziałem, ale będzie liczenie, bo był to backfist trafiony, okazuje się. Odniósł on tutaj skutek. Także sędzia wylicza przeciwnika. Zobaczymy, czy wykorzysta to Ziółkowski, tą swoją akcję. Będzie starał się siąść na swoim przeciwniku, ale chyba tutaj dalej, teraz tym samym chciał się odwdzięczyć Studziński takim obrotem, ale wiadomo, bardzo sygnalizowanym. Najpierw noga poszła, później ręka, być może też zamysł backfistu był, ale niestety robi to wolno sygnalizowanie i Ziółkowski tutaj nie da sobie po sobie pojechać, że tak powiem. Z kolei te wyskoki, jeden, drugi, próbuje kolanem, próbuje takich wyskoku technik też ręcznych. Na razie to bez skutku te wszystkie jego wysiłki, także też otrzymuje przy okazji ostrzeżenie. Sędzia dopatrzył się nieczystości w tych całych akcjach, także tutaj Studziński na nic te wyskoki, na nic te kolana, czujność Ziółkowskiego jednak jest bardzo dobra. To znowu Ziółkowski backfistem i ponownie chciał zaskoczyć swojego oponenta. No i kończymy walkę w tej kategorii wagowej pomiędzy Łukaszem Ziółkowskim a Kamilem Studzińskim. Kategoria 86. No, sam jestem ciekawy, jak to wszystko się rozstrzygnie. No, Studziński podnosi ręce do góry, ale ja nie byłbym tego taki pewny, ponieważ Łukasz Ziółkowski też bardzo dobry pojedynek tutaj rozegrał i można powiedzieć, że wszystko w rękach sędziów. Uważam, że walka wyrównana, no ale zobaczymy. Wygrywa tutaj Łukasz Ziółkowski. Także sędziowie uznali jego wyższość. Oczywiście minimalna wygrana, można powiedzieć. Także brawa dla obydwu zawodników. Jeszcze podziękowania jakieś wspólne tutaj.